Okej, dobra.
Te, te, to, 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 to już tam
Nie, tam środkiem.
Dobra.
drobnostki takie, ale i powiedzcie, no jak, jak akt urodzenia synków
Pokażemy na razie ten akt urodzenia, tak?
To jest oczywiście kopia, bo jednakże oryginały tego typu dokumentów po, posiada tutaj ośrodek wychowawczy, który się znajduje w Katowicach.
tutaj, Daniela i Dawida. Proszę.
No jednakże uważam, iż mm, sytuacja powinna być troszkę odwrotna.
Prosimy tutaj popatrzeć. Tutaj.
Tutaj powinni oddać tego typu dokumenty i tutaj y, umiejscowienia, czyli akt urodzenia obojga dzieci.
Możemy pana poprosić też, żeby popatrzył? Tutaj?
Pa, panie Darku, panie...
Tutaj, tutaj.
Przytulcie się bardziej, przytulcie się bardziej.
Proszę tutaj do nas. Tutaj.
O.
Czy to ulga dla pani?
Ulga, duża ulga?
No tak, no ulga.
I radość.
To jest nie do pisania.
Na pewno biło no, serce, ale jakoś intuicja mnie w ogóle nie, nie myliła się, no.
Dzięki.
Cały czas jakoś no, się pozytywnie myślało.
Ale nic, gdyby nie, gdyby nie pan adwokat Matuszyk, gdyby nie pan tutaj prezes Stowarzyszenia Przeciwko Dyskryminacji y, y, Polskich Rodzin, to jednakże, no i poza tym, y, którym chcieliśmy podziękować, poza tym wszystkim świadkom tutaj, którzy chcieli zeznać, y, jednakże y, tak jak Uwe Kirchhoff, pan Bremer z Katowic, no pan Marek Kozenka z Gliwic, y, jeszcze siostrze, że tak powiem, Natanaeli z Katowic, no, no, że tak powiem, no to jest jednakże duży zaszczyt zawdzięczamy
Nigdy inaczej. Wszystkim, no, którzy nas wspierali, no, że w ogóle
Myślę, że teraz dzieci już do was wrócą, już nie będzie żadnych przeszkód.
tym, tym sto procent, sto procent.
no tak, no, jak usłyszałam od pani adwokat, że dzieci zostaną w Polsce, no to ulga minęła, no.
Pani sędziny.
Wiedziałam, że już spotkania będą i w ogóle no, ten starszy syn, no, że będzie tak, tak dawniej był.
Najgorsze, czy dzieci wyciągnęliśmy z paszczy lwa.
Tak, no, można powiedzieć.
A jest szansa, że
Dokładnie.
Tak.
wrócą do domu, do państwa, nie będą w ośrodku?
No ale dążyć, no,
E, tak, do tego będziemy w trakcie dążyć już przy
No nie, to już takie
jak
okazji.
drobniejsze rzeczy są.
drobny, ale no,
Najważniejsze, że są w Polsce, czy babcia, czy wy, to, to już tam praktycznie to już nie jest istotne, to rodzina. Nikt nie będzie, nie zakaże im po polsku mówić, nikt nie, nie zapomną swoich rodziców, wy nie, wy nie będziecie płakać. A myślę dziewięćdziesiąt pięć procent, że będą też z wami, bo jasny, jasny wyrok był sędzina
Jednakże, jednakże chciałbym wspomnieć, iż nie wiem, tutaj pana prezesa spotkał, spotkał taki nieprzyjemny lata już wstecz, pewien incydent, wiadomo już chyba mediom.
dziewięć lat.
No dziewięć lat temu no, stracił ob, ob, obie córki, no, przebywałem dotychczas w Austrii, jednakże jeśli byłaby taka okoliczność, nie wiem, kto wie, um, cały czas i przy tym mam nadzieję, iż tutaj pan prezes poprzez media, może mam nadzieję, iż media w tym, że pomogą tutaj, nawet jak nie w uzyskaniu, to może w jakikolwiek utrzymaniu kontaktu z, z tymi obiema córkami, nie?
na pewno, no, kiedy panu Pomorskiemu się uda, no, spotkać swoje córki, no.
Już dziesiąty, dziesiąty rok już.
Jakoś No. I no, można powiedzieć, życzę wszystkim rodzicom, żeby tak samo przed sądem, żeby tak samo udało im się, tak jak nam udało się, prawo na nas, prawo, żeby obywatelom Polski, żeby jakoś
Nie wiem. No. Żeby prawo było prawem, nie? I służyło ludziom, a nie było jakąś hybrydą, abstrakcją, która niszczy ludzi, niszczy rodziny.
Poza tym, poza tym, jeśli można, szanowni państwo, to jest kwestia nie tylko tej rodziny, to nie jest kwestia, z całym szacunkiem, panie prezesie, tylko pana, to jest kwestia pewnego zjawiska, pewnego problemu, które państwo niemieckie ma, a które się nazywa nie inaczej tylko Jugendamt i to jest kwestia nawet nie przeszłości tego tworu, ale to jest kwestia teraźniejszości, to jest kwestia ponad dwustu wniosków, które leżą w Komisji Petycji w Parlamencie Europejskim, szanowni państwo.
walczyć.
To jest problem nie niemiecko-polski, żeby ktoś tutaj nie myślał, że to jest jakoś tam w tą stronę ukierunkowane. To jest problem na dzień dzisiejszy przede wszystkim francusko-niemiecki, to jest problem włosko-niemiecki i oczywiście polsko-niemiecki. Natomiast państwo polskie, z czego jestem dzisiaj po prostu szczęśliwy, stanęło na wysokości zadania i obroniło Polaków przed naprawdę nikczemną organizacją. Pozwolę sobie na takie stwierdzenie i na pewno proszę być pewnym, że Klub Parlamentarny Prawo i Sprawiedliwość, a zwłaszcza prezes Prawa i Sprawiedliwości osobiście tą, tym problemem się zajmował, zajmuje i będziemy się zajmowali. Dziękuję uprzejmie.
Ja myślę, że to jest problem reszta świata, Niemcy, bo takiego tworu nie ma w innych krajach. To jest mecz Niemcy kontra reszta świata, który musimy wygrać. I Austria, w Austrii też, no czyli niemieckojęzyczne kraje, tam jest Jugendamt. Czegoś takiego nie ma w innych żadnych krajach. Może, może tak.
Panie prezesie, wielokrotnie pan się zwracał za pośrednictwem polskiego parlamentu, komisji senackich, komisji sejmowych. Jak pan, jak pan ocenia właśnie realizację zobowiązań, które tam zapadały?
Komisji Petycji Parlamentu Europejskiego.
Między innymi również wiem o tym, bo wspólnie żeśmy takie wnioski składali, jak zachowanie parlamentarzystów poprzedniej kadencji wpłynęło na dzisiejsze rozwiązanie tego problemu.
Poprzednia kadencja naszego parlamentu, dwa tysiące siódmy do dwa tysiące jedenastego, dużo było interpelacji ze strony, właściwie jedynie ze strony posłów Prawa i Sprawiedliwości.
Senator Kaleta przecież.
Też i między innymi świętej pamięci Krzysztof Gawryszczak, prezes Ojcowie kropka p l, mój przyjaciel niestety zmarł, ale organizacja prężna jest. No, była masa pracy, ale wsparcia poza tym, że tam by, były interpelacje, nie było rządu. Rząd, rząd nie wspierał.
Proszę jeszcze powiedzieć, mili państwo, jak zamierzacie w tej chwili zorganizować sobie życie, a zwłaszcza tym dzieciom, które tak naprawdę zawsze były Polakami, a przez nikczemność właśnie różnych ustaw niemieckich miały zostać Niemcami, miały zostać...
Były i są Polakami.
No, chcieli zrobić dla
Chcieli.
Dokładnie, chciały po prostu ich wynarodowić te
Niemców, zrobić.
Tak.
Tak, no, jakoś
służby, tak?
Panie Darku, akty urodzenia?
chcieli.
Jednakże tutaj będziemy w tym przypadku, no może inaczej powiem, no nareszcie będziemy mogli funkcjonować tutaj normalnie, tak? Podjąć się autentycznie, że tak powiem,
Normalnie żyć.
normalnie, że tak powiem, prosperować, jeśli chodzi o pracę tutaj, tak? I, i w ogóle póki co dotychczas nie było takiej możliwości.
Nie ciąg, ciągła walka.
Jednakże tutaj, tak, o czym tutaj mówi, wspomnę teraz ten pan prezes i
Walka, no, dla dzieci było, stres był, no, bo czy zostaną dzieci, czy nie, zostaną w Polsce, to było takie no pół na pół, można powiedzieć.
no wobec tych y, warunków b, b, będziemy chcieli, zanadto y, zobowiązuje nas y, do y, spełnienia takich warunków, jakie należałoby je spełnić, jakie były poprzednio, tak i teraz, nie?
Tak pan adwokat tak mówi.
Jednakże ten okres, który, y, że tak powiem, taki naciągnięty, który teraz przeciągnął się, no niestety, jednakże trzeba było to przetrzymać, nie? I przeczekać. I no tym bardziej, że ta sprawa zaszła jak,
Dziękuję bardzo.
Troszkę ten chaos, panienkę pierwszą.
jak zaszła dotychczas, no niestety, no.
Dziękuję bardzo.
Pomorski, prezes Polskiego Stowarzyszenia Rodzice Przeciw Dyskryminacji Dzieci w Niemczech, w w w kropka dyskryminacja kropka de. Jestem nauczycielem niemieckiego z zawodu, magister germanistyki. Dziękuję.